Rozdział pierwszy. Dar światła. W dolinie, gdzie czas zdawał się płynąć wolniej, leżało miasteczko Promyków. Nazwa ta była ironiczna, bo słońce zaglądało tam rzadko, jakby bało się gęstych chmur unoszących się nad wzgórzami. Ludzie w miasteczku byli pracowici, ale ich twarze coraz częściej nosiły ślady smutku. Każdy dzień wydawał się podobny do poprzedniego, szary, monotonny, pozbawiony radości. Jednak pośród tych ponurych dni była jedna osoba, która potrafiła dostrzec piękno nawet w najbardziej pochmurnych chwilach. Lena, dziewczynka o oczach błyszczących niczym gwiazdy, mieszkała w niewielkim domu na skraju miasteczka. Miała jedenaście lat i piękne, rude włosy, a jej życie różniło się od życia innych dzieci w Promykowie. Lena miała niezwykły dar, potrafiła chwytać promienie słońca, nawet te najmniejsze, które z trudem przedzierały się przez zasłonę chmur. Nikt nie wiedział, skąd wzięła się ta zdolność. Może była to magia, może dar od słońca, które mimo wszystko chciało rozświetlić choć jedno życie w dolinie. Lena nie traktowała swojego daru jako czegoś szczególnego. Po prostu lubiła patrzeć, jak światło zamienia się w małe, jasne kule, które mogła trzymać w dłoniach. Każda kula była ciepła i miała w sobie coś niezwykłego. Przywracała radość, nadzieję i spokój tym, którzy jej dotknęli. Pewnego ranka Lena wybrała się na rynek. Był to dzień targowy, choć na ulicach panował nastrój przygnębienia. Ludzie kupowali warzywa i owoce w milczeniu, wymieniając jedynie uprzejme skinienia głową. Lena jak zawsze z uśmiechem obserwowała otoczenie, aż jej wzrok przyciągnęła staruszka siedząca samotnie na ławce pod wielkim dębem. Staruszka miała na sobie wyblakły brązowy płaszcz, a jej ręce spoczywały bezwładnie na kolanach. Jej twarz była pełna zmarszczek, ale to oczy przyciągnęły uwagę Leny, były puste, bez blasku. Dziewczynka poczuła, jak coś ściska ją za serce. Dzień dobry, powiedziała, podchodząc bliżej. Staruszka podniosła wzrok. Dzień dobry, moje dziecko, odpowiedziała cicho. Dlaczego jest pani taka smutna? Zapytała Lena z troską.
Staruszka westchnęła. Och, maleńka, kiedyś dni były jaśniejsze. Ludzie śmiali się, śpiewali, a teraz wszystko jest szare i ciche. Nie mam już siły, by czekać na światło. Lena nie odpowiedziała od razu. Zamiast tego spojrzała na niebo. Pomiędzy chmurami dostrzegła nikły promień słońca. Wyciągnęła dłonie, delikatnie, jakby łapała bańkę mydlaną. W jej małych rączkach rozbłysła złocista kula. Proszę, to dla pani, powiedziała, podając światło staruszce. Kobieta spojrzała z niedowierzaniem, a jej dłonie drżały, gdy przyjęła kulę. W momencie, gdy dotknęła światła, jej oczy rozjaśniły się, a na twarzy pojawił się uśmiech. Co to takiego? Zapytała, głaszcząc kulę jak coś najcenniejszego. To światło. Ciepłe, dobre światło, które przypomina, że nawet w najciemniejsze dni jest nadzieja, wyjaśniła Lena. Staruszka spojrzała na nią z wdzięcznością. Dziękuję, dziecko. Dawno nie czułam takiego ciepła. Lena uśmiechnęła się szeroko i ruszyła dalej. Po drodze spotkała małego chłopca, który siedział na krawężniku z podkulonymi nogami. Był ubrany w zbyt duży płaszcz, który wyglądał na pożyczony od starszego brata, a na jego twarzy malował się smutek. Dlaczego siedzisz tutaj sam? Zapytała Lena, kucając obok niego. Chłopiec spojrzał na nią niepewnie. Boję się wrócić do domu, wyznał cicho. Dlaczego? Czy coś cię tam przestraszyło? Zapytała z troską. Ciemność, odpowiedział chłopiec. W naszym domu jest bardzo ciemno. Mama zapala świeczki, ale to nie wystarcza. Ciemność jest zbyt wielka. Ogarnia każdy zakamarek naszego domu. Lena zamyśliła się przez chwilę. Wyciągnęła ręce ku niebu, łapiąc kolejny promień słońca. Tym razem światło, które stworzyła, było mniejsze, ale równie ciepłe. Trzymaj, powiedziała, podając chłopcu świetlistą kulę. To światło jest magiczne. Gdy je masz, ciemność nie może cię skrzywdzić. Chłopiec patrzył na nią z niedowierzaniem, ale kiedy dotknął światła, jego oczy zalśniły radością. Czy mogę je zatrzymać? Zapytał. Oczywiście. Dopóki je masz, ciemność będzie się bała zbliżyć do ciebie, zapewniła Lena. Chłopiec wstał, trzymając kulę w dłoniach i uśmiechnął się szeroko. Dziękuję, jesteś prawdziwą bohaterką, zawołał i pobiegł w stronę domu.
Lena wracała do siebie z poczuciem spełnienia. Wiedziała, że jej dar może zmieniać świat na lepsze, nawet jeśli tylko odrobinę. Każde światło, które rozdawała, nie tylko rozjaśniało cudze dni, ale także sprawiało, że jej własny świat stawał się piękniejszy. Tego wieczoru, gdy kładła się spać, pomyślała o staruszce i chłopcu. Ich uśmiechy były dla niej dowodem, że nawet jedno światło może zmienić czyjeś życie. Lena zamknęła oczy, a przez okno w jej pokoju wdarł się promień księżyca, jakby słońce chciało jej powiedzieć: dobra robota. Miasteczko wciąż było ponure, ale Lena wierzyła, że z czasem może rozjaśnić nawet najciemniejsze dni. W końcu każdy promyk światła, choćby najmniejszy, ma w sobie moc, by przegonić cień. Rozdział drugi. Zatrzymać światło. Dni mijały, a Lena stawała się coraz bardziej zmęczona. Jej dar przynosił wprawdzie radość mieszkańcom Promykowa, ale kosztował ją coraz więcej energii. Każda kula światła, którą tworzyła, wymagała od niej skupienia i siły, a ludzie zaczęli prosić o nie coraz częściej. Lena, pomóż mi! Wołał pan Grzegorz, właściciel piekarni, którego piec przestał działać, a mrok w jego warsztacie przyprawiał go o zmartwienie. Lena, czy mogłabyś oświetlić nasze podwórko? Prosiła młoda mama dwójki dzieci, które bały się bawić po zmroku. Każdego dnia Lena słyszała kolejne prośby i pytania. Zaczęła się zastanawiać, czy kiedykolwiek nadejdzie dzień, w którym nikt nie poprosi jej o pomoc. Pewnego popołudnia dziewczynka siedziała na łące za miasteczkiem, zmęczona po długim dniu rozdawania świetlistych kul. Na jej kolanach leżał koszyk, w którym zwykle trzymała te najmniejsze kule, by łatwiej było je rozdzielać między ludzi. Teraz był pusty. Czy zawsze tak będzie? Pomyślała, patrząc na niebo. Czy zawsze będę musiała dawać wszystko, co mam innym? Gdzieś w jej sercu zaczęło kiełkować ziarno wątpliwości. Czy nie powinna zatrzymać światła dla siebie? W końcu to był jej dar, jej własna zdolność. Może gdyby zachowała trochę światła, mogłaby czuć się lepiej, a nie tak wyczerpana każdego dnia. Może to nie jest takie złe, szepnęła do siebie.
Tego wieczoru Lena podjęła decyzję. Zamiast rozdawać wszystkie kule światła, stworzy jedną dużą, jasną kulę i zatrzyma ją tylko dla siebie. Gdy wróciła do domu, zamknęła się w swoim pokoju. Przez okno wpadały blade promienie zachodzącego słońca. Lena wyciągnęła dłonie, a światło zaczęło zbierać się wokół niej. Po chwili w jej rękach pojawiła się największa kula, jaką kiedykolwiek stworzyła. Była tak jasna, że całe pomieszczenie rozbłysło ciepłym, złotym blaskiem. Lena spojrzała na nią z zachwytem. Teraz mam coś tylko dla siebie, powiedziała, uśmiechając się. Wzięła szklany słój, który wcześniej trzymał kwiaty, i delikatnie włożyła do niego kulę światła. Zakręciła pokrywkę i postawiła słoik na półce przy łóżku. Przez kilka pierwszych dni dziewczynka była zachwycona swoim pomysłem. Jej pokój był jasny i ciepły, a blask kuli sprawiał, że czuła się bezpieczna. Gdy mieszkańcy miasteczka pytali, dlaczego nie przynosi im już tyle światła, co dawniej, unikała odpowiedzi. Musiałam trochę odpocząć, mówiła, ale w głębi serca czuła, że to nie cała prawda. Z czasem jednak coś zaczęło się zmieniać. Światło w słoju traciło swoją intensywność. Zamiast złocistych refleksów kula stała się matowa, a jej ciepło zaczęło słabnąć. Lena patrzyła na to z niepokojem. Dlaczego tak się dzieje? Zastanawiała się, dotykając szkła. Przecież zawsze świeciło tak mocno. Każdego dnia kula stawała się coraz ciemniejsza, aż pewnego wieczoru całkowicie zgasła. Słój, który wcześniej wypełniał jej pokój blaskiem, stał się zwykłym, zimnym naczyniem. Lena poczuła, jak ogarnia ją samotność. Jej pokój, który przez chwilę był jasnym i ciepłym azylem, teraz wydawał się jeszcze ciemniejszy niż wcześniej. Co zrobiłam źle? Szeptała, siedząc na łóżku z pustym słojem w dłoniach. Lena spędziła kilka kolejnych dni w samotności, unikając innych ludzi. Wstydziła się tego, co zrobiła, i nie wiedziała, jak naprawić sytuację. Mieszkańcy miasteczka zaczęli zauważać jej nieobecność i brak światła, które wcześniej rozjaśniało ich dni.
Czy coś się stało Lenie? Pytała staruszka, której kiedyś pomogła. Może jest chora? Zastanawiał się chłopiec, który bał się ciemności. Wszyscy tęsknili za Leną i jej światłem, ale nikt nie wiedział, jak jej pomóc. Tymczasem dziewczynka zaczęła powoli rozumieć, że zatrzymanie światła dla siebie było błędem. Światło, które tworzyła, miało działać inaczej. Było po to, by dzielić się nim z innymi, a nie by zamykać je w słojach na własność. Może, może spróbuję znów się nim podzielić, pomyślała pewnego dnia. Może nie jest jeszcze za późno. Rozdział trzeci. Magia dzielenia się. Lena postanowiła spróbować naprawić swój błąd. Choć nie była pewna, czy to się uda, wiedziała, że nie może dłużej żyć w ciemności, ani swojej, ani tej, która zapanowała w miasteczku. Z pustym słojem w rękach wróciła na łąkę za miasteczkiem, gdzie wcześniej zbierała promienie słońca. Było już późne popołudnie, a niebo nadal przykrywały ciężkie, szare chmury. Lena westchnęła i wyciągnęła ręce, próbując złapać jakikolwiek promień światła. Na początku nic się nie działo. Dziewczynka czuła, jak ogarnia ją zwątpienie. Może mój dar już nie działa, pomyślała. Ale w chwili, gdy już chciała się poddać, zza chmur wyjrzał maleńki promień słońca. Jakby słysząc wołanie Leny, przedarł się przez szarość i padł na jej otwarte dłonie. Z promienia słońca znów uformowała się kula światła. Była mała i słabsza niż te, które Lena tworzyła wcześniej, ale wciąż miała w sobie ciepło i blask. Dziewczynka uśmiechnęła się, czując, jak rozlewa się w niej nadzieja. Nie mogę zatrzymać jej dla siebie, pomyślała. Muszę się nią podzielić. Pierwszą osobą, którą Lena odwiedziła, była staruszka, której kiedyś dała światło na rynku. Staruszka siedziała w swoim małym domu przy zgaszonym kominku, a jej oczy znów były pełne smutku. Dzień dobry, powiedziała Lena, stając w drzwiach. Lena! Staruszka podniosła głowę. Nie widziałam cię od wielu dni. Czy coś się stało? Dziewczynka spuściła wzrok.
Trochę się pogubiłam, przyznała. Zatrzymałam światło tylko dla siebie i zgasło. Ale teraz mam trochę nowego światła. Chciałabym się nim z panią podzielić, jeśli pani pozwoli. Staruszka spojrzała na nią z wdzięcznością i skinęła głową. Lena wyciągnęła dłonie, a z małej kuli światła oderwała drobny promyk i podała go staruszce. W chwili, gdy światło dotknęło jej dłoni, coś niezwykłego się wydarzyło. Promyk rozbłysnął jaśniej, a potem zaczął rosnąć, aż stał się większy i jaśniejszy niż na początku. Och, moje dziecko, to cudowne, powiedziała staruszka, czując ciepło światła na swojej skórze. Lena była zdumiona. Nie spodziewałam się, że światło stanie się silniejsze, gdy się nim podzielę. Nigdy się tak nie działo, powiedziała. Staruszka uśmiechnęła się. Czasem to, co dajemy innym, wraca do nas w jeszcze większej sile. Zachęcona tym odkryciem, Lena odwiedziła chłopca, który bał się ciemności. Znalazła go siedzącego na podwórku z latarnią, która słabo migotała. Lena? Zawołał chłopiec, widząc ją. Nie miałem twojego światła i znów bałem się ciemności. Wiem, przepraszam, że zostawiłam cię samego, powiedziała Lena, ale przyniosłam coś, co może pomóc. Podzieliła się z nim kolejnym promykiem światła. Tak jak wcześniej, światło zaczęło rosnąć w jego dłoniach, a chłopiec zaczął się śmiać. Ono jest jeszcze jaśniejsze niż wcześniej, zawołał. Lena ruszyła dalej. Odwiedzała każdego, komu wcześniej pomagała i każdego, kto potrzebował światła. Za każdym razem, gdy dzieliła się swoją świetlistą kulą, światło nie tylko odradzało się, ale stawało się silniejsze i bardziej promienne. Pod koniec dnia Lena znów wróciła na łąkę. Jej koszyk był teraz pełen małych kul światła, które stworzyła dzięki promieniom słońca i sile dzielenia się. Dziewczynka zrozumiała coś bardzo ważnego. Moje światło jest takie silne, bo nie należy tylko do mnie, powiedziała, spoglądając na koszyk. Ono istnieje po to, by dzielić się nim z innymi. Miasteczko Promykowo znów jaśniało. Tym razem nie tylko dzięki światłu Leny, ale również dzięki radości, która rozkwitła w sercach mieszkańców.
Każdy, kto otrzymał choć odrobinę światła, przekazywał je dalej do sąsiadów, przyjaciół i bliskich. Lena poczuła w sercu spokój. Była zmęczona, ale szczęśliwa. Kiedy wracała do domu, spotkała na ulicy pana Grzegorza, który przyniósł jej koszyk świeżo upieczonych bułek. To dla ciebie, Leno, za twoje światło, które pomogło nam wszystkim, powiedział. Pomyślałem, że za mało wdzięczności okazywaliśmy ci za twoje dary. Dziękuję, uśmiechnęła się Lena. Ale moje światło jest też waszym światłem. Teraz już wiem, że gdy dzielimy się dobrem, wraca ono do nas jeszcze większe. Od tamtego dnia miasteczko Promykowo stało się najjaśniejszym miejscem na ziemi. Nie tylko dzięki kulom światła, ale przede wszystkim dzięki ludziom, którzy nauczyli się dzielić dobrem i radością. Lena zrozumiała, że światło, szczęście i radość mnożą się, gdy się nimi dzielimy. Im więcej dajemy innym, tym więcej wraca do nas samych.